Siema widzowie, dzisiaj gramy sobie w taki quiz właśnie. Dobra, to jest to. To jeden Nepasfire top ileś tam. Dobra, to jeden, to jeden. Biorę top jeden. Dobrze. Dobrze widzowie, bardzo dobrze. Dobra, to czy to? Dobra, ja tak będę skakał. Dobra, chyba to. Albo to? Nie. Więcej osób poszło na to. O dobrze, dobrze. To to. Bardzo dobrze. Ho, ho, ho. Ha, ha, ha. Śmiech czy... Dobra, chyba to. O, dobrze. Dobra, ja tam bym spadł, ale tutaj przeskoczyłem, widzowie, bardzo fajnie. Udało się. Question. Dobra. <laughs> Skoczę tu. Bum. To. Dobrze. Czemu to się w ogóle banany pojawiły? Za chwilę u mnie chyba będzie pytanie. Dobra. Y, to? Nie, więcej osób poszło na to. To, to było to, widzowie. O, oni... Best friend, friend. Dobra, chyba best friend. Best friend, proszę, aby to był best friend. Tak, best friend. To był best friend, best friend. Dobra. Sub to flamingo. Sub to Denis, chyba to flamingo. O, dobrze, dobrze. Sub to flamingo. Hashtag czy A z plusem? No pewnie, że A z plusem. Dobrze. To było A z plusem. Dobrze mi idzie, widzowie.
Dobrze. Dobra, teraz. Chyba to? Tak, dobrze, to było to. Ja takie coś zrobiłem. <laughs> Ej, hashtag, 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 czy coś tam. Chyba to. I dobrze. Dobra, co teraz? Co teraz, widzowie? Dobra, które, które widzowie? Chyb- Dobra, chyba to. Albo to. Nie no, wpuść mnie. Dobra, to? Dobrze! To to. To było to. Hashtag, hashtag czy green? Hashtag, hashtag, hashtag. Czy green? Okej, chyba green. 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 Nieźle. Hashtag, hashtag. Burger czy pizza? Chyba burger. Chyba wolę burgera niż pizzę. Burger. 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 Chcę- Wolę burgera. Dobrze. <laughs> I dobra. Dobra, teraz ja. Me or you? Dobra. Dobra. Zobaczmy. Dobra. Wybrali you. Dobra, kolejne muszę coś napisać. <laughs> Ej, dobra. Bot. Confirm? <laughs> Dobra. Or bot będzie bot. Confirm. Dobra, i gotowe mam. Bot. <laughs> Nawet nie wiem, którego ja bota wybrałem. K czy K? Dobra. Bardzo fajnie mi idzie póki co. Dobra. Nieźle. To. K czerwone. Dobrze. Co teraz? Chyba to.
Jeden. Do, dobrze, dobrze wybrałem. Dobrze, bardzo dobrze wybrałem. Dobra. Teraz chyba to? Jeden, zero. Dobrze. Dobra. Teraz kolejne. Y, znowu chyba czerwone? Ale nie jestem pewny. Chyba czerwone. Nie, źle. Źle, widzowie, to było złe. Red or, or blue? Chyba to wolę. Red. Albo stanę sobie tak. Źle, no blue było. Chyba to? <laughs> Nie, nie. Stanę na środku. Dobra. To. Ale nie, dobra, większość, dobra, już sam chciałem iść, nie zdążyłem. To było to. Dobra, teraz to czy to? To. Albo to. Bo tutaj więcej osób poszło. Dobra. To, to, to? To? <laughs> Co jest? Ej, jak mnie wykopało. Co się ze mną stało? Pomocy, no co się ze mną stało? Pomocy. Nie, nie, nie. Wykopało mnie. Teraz już